Jest siódmego stycznia, godzina czwarta czterdzieści, a ja dopiero wstałem. Tak, nie ma nic lepszego na śniadanie niż spaghetti prosto z patelni. Okej, szybko się ubieramy i na lotnisko w Krakowie ruszamy. No widoczność jest taka nijaka, wręcz jej nie ma i dzięki Bogu, że wyjechaliśmy naprawdę sporo wcześniej, bo podróż na lotnisko zajęła nam dwa razy dłużej niż normalnie, prawie nic nie było widać. Według mnie lotnisko w Krakowie, Kraków Airport imienia Jana Pawła drugiego, to najładniejsze lotnisko w Polsce, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny. No dobra, żadnych bagaży większych nie mamy, więc się tym nie przejmujemy i od razu do naszej bramki numer dziewięć się udajemy. Wiadomo, wcześniej była kontrola bezpieczeństwa, ale tej nie można pokazywać, nagrywać. W ogóle cztery razy przechodziłem przez tą bramkę i nie mogłem przejść, cały czas piszczałem. W pewnym momencie uznali, że mi ręce i brzuch wysmarują jakimś płynem, bo chyba nikt na trzeźwo to czegoś nie brał, nie może tak się zachowywać. I w ogóle czy te plecaki, one nie są trochę za duże niż to, co pozwala Ryanair, ale i tak nikt tego nie sprawdzał akurat tym razem. Na bogato, luksusowo autobusem do samolotu podjeżdżamy i wsiadamy. Miejsce mam obok taty, bo z tatą do Poznania lecę, wydało się. Oczywiście za to dopłaciliśmy, to nie tak, że losowo nam się udało siedzieć obok siebie, to się chyba nie zdarza, nie wiem. Jeśli ktoś, kto się minimalnie na lotnictwie zna, swoim sprytnym okiem wyhaczył mgłę, no bo jest spora i pomyślał, kurczę, jak oni polecą, no to sprawa jest prosta, no nigdzie nie odlecieliśmy przez kilka godzin. I kiedy w moich oczach pojawiała się nadzieja, bo mgła się zmniejszała, ona zaraz powracała i było jeszcze gorzej niż wcześniej. Jednak pojawiło się światełko w tunelu i to wcale nie ta lampka nad siedzeniami, tylko okazało się, że mgła zeszła. Każdy, to, kto chce zrezygnować, będzie mógł teraz z samolotu wyjść. No a my lecimy. No ale by odlecieć, to musi być wolny pas, a pas póki co był zajęty przez wszystkie samoloty, które muszą wylądować, no bo zaraz paliwa im zabraknie. Przynajmniej mam ładne ujęcia. No i stało się, startujemy, nieważne, że już dawno miałem być w Poznaniu o tej porze, oczywiście to nie wina linii lotniczych lotniska, no po prostu warunki pogodowe, atmosferyczne, co zrobisz, jak nic nie zrobisz. W ogóle jak byłem mały, to myślałem, że samolot startuje z prędkością tysiąc na godzinę, a nasz tutaj dwieście osiemdziesiąt i już jest w powietrzu. Bo od małego wiedziałem, że samolot to pewnie leci tysiąc na godzinę, no akurat ten konkretny tutaj będzie leciał osiemset na godzinę, ale nie wiedziałem, że potrzebna jest o wiele mniejsza prędkość, żeby się wzbić. I dobrze, bo bym jeszcze próbował się wzbić i na pewno by się to skończyło w najlepszym wypadku w szpitalu. Dokładnie tak, należę do tych osób, którym zatykają się uszy, więc ja na pokład żadnego samolotu bez gum nie wejdę i to naprawdę ratuje życie. Mój tata, jak to każdy tata, zdążył już zrobić dwadzieścia zdjęć różnych budynków i opowiedzieć mi pięćdziesiąt historii związanych z tymi miejscami. No i tyle byłoby z tego lotu, już Poznań, trzeba lądować i w życiu nie widziałem tak zażenowanej twarzy jak wtedy mojego taty, gdy dowiedział się, że już lądujemy, no bo ja mu opowiedziałem, jak to loty wyglądają, jak to samoloty pędzą, ile czasu spędzają w niebie, no a my nie zdążyliśmy wystartować i już lądujemy, no bo z Krakowa do Poznania daleko w linii prostej to nie ma. Obiecałem kiedyś tatę, że go zabiorę <laughs> samolotem, ale uznał, że ten lot się ewidentnie nie liczy ani powrotny, no bo trochę za krótko trwa. Z drugiej strony mam świadomość, że większość ludzi woli takie wielogodzinne loty, A ja chyba właśnie wolę, gdy startujemy i od razu lądujemy, bo ja bardzo lubię, gdy samolot startuje i ląduje. Właśnie nie lubię, jak leci w powietrzu. <laughs> Najwięcej wypadków jest podczas startów i lądowań samolotów. Tymczasem Wit, no lubię, gdy samolot startuje i ląduje. <laughs> Ale jaka miła promocja. Wsiadłem do samolotu o siódmej dziesięć, miałem wysiąść po ósmej, a wysiadłem o dwunastej zero zero. Tyle godzin w samolocie za tą samą cenę. Do autobusu wsiadamy, by do hali przylotów, w tej głównej hali dojechać. Na nic nie czekamy, żadnego bagażu rejestrowanego nie mieliśmy, no i powoli możemy kierować się do wyjścia na miasto. Rozwala mnie to, że w galerii handlowej tuż przy dworcu kolejowym Poznań Głównym w samym centrum miasta łazienka jest płatna. I niby jest bon, który można wykorzystać w sklepach w galerii, tylko wszędzie, gdzie pytałem, dowiedziałem się, że akurat u nich nie można. Nie mogłoby być inaczej, obiad oczywiście w Northfishu. I jak tylko w Poznaniu zjedliśmy obiad, od razu do Gniezna pociągiem pojechaliśmy, żeby nie było, że ten wyjazd jest tylko dlatego, że akurat były tanie bilety lotnicze, to zróbmy, że jest to wycieczka naukowa, badawcza, historyczna pod tytułem Jaka była pierwsza stolica Polski? Poznań czy Gniezno? Wit na tropie. Moje śledztwo zaczynam od katedry gnieźnieńskiej, czyli Bazylika Prymasowska, pod wezwaniem świętego Wojciecha. I choć święty Wojciech leży w Pradze, w Czechach, no ale tutaj mamy jego grób, też takie relikwie, więc trochę niezręcznie, no bo tu święty Wojciech, a ja kiedyś miałem na imię Wojciech, a teraz zmieniłem na Wit, no niezręcznie, prawda? Niezręcznie. Moje dotychczasowe ustalenia są jednoznaczne i bezdyskusyjne. Cesarzem Polski powinienem być ja. W tym Gnieźnie nawet paczkomaty takie królewskie. Dobra, czyli z tą wiedzą wracamy do Poznania, że Gniezno było pierwszą stolicą Polski, katedra gnieźnieńska była pierwsza i najważniejsza. Zobaczymy, jak Poznań odpowie na te zarzuty. Do Poznania wróciliśmy i czas zacząć od rzeczy najważniejszej, czyli jaki pokój mieliśmy. Ano taki i znaleźliśmy go naprawdę za grosze w centrum Poznania. Wszystko byłoby super, gdyby nie fakt, że w łazienkach było dosyć brudno i prysznice były nieszczelne, ale na jedną noc da się przeżyć. Zanim poszliśmy spać, jeszcze szybki nocny spacer, zbieranie poszlak i szukanie nowych tropów. Ustalmy jedną rzecz, ja się myję i zmieniam ubrania, tylko często mam kilka sztuk tego samego. Dobra, pokój posprzątany, w sensie wszystko wywalone, żeby pani, która sprzątała, albo pan mieli szybciej, no i możemy się zmywać. Czas przekonać się, co do powiedzenia na temat pierwszej stolicy Polski ma Poznań. Udajemy się do jego najstarszej części, tu gdzie była pierwsza bazylika w Polsce, pierwsze biskupstwo, Ostrów Tumski. Ale ładna stajenka, dobra, wróć. Nie rozpraszamy się. Wit, skup się, masz tutaj poważne zadanie, cały naród na ciebie liczy. Polskość, cała nasza historia w twoich rękach, człowieku, ogarnij się. Dobra, to wygląda tak, to się prezentuje w ten sposób, to następująco. Okej, wszystko co chciałem w sumie już wiem.
Myślę sobie, chciałbym być w tamtym przejściu i jestem w tym przejściu. Ja to mam życie, matko jedyna, widzę, że zimą w Poznaniu to ptactwo musi dokarmiać mieszkańców Poznania, ale bieda. Nie no naprawdę, bieda aż piszczy, nawet asfalt ukradli. Ja się pytam, o co chodzi, no Poznań to miało być miasto doznań, chyba że chodzi o to, że jest tak wszędzie krzywo, tyle błota, że zaraz wpadnę w jakąś kałużę twarzą, no i będę miał doznania, no w sumie tak, racja. A jeśli ktoś lubi kościoły i nie chodzi wcale o bycie wierzącym i modlitwę, ale na przykład architekturę sakralną, to uważam, że Bazylika Kolegiacka Matki Bożej Nieustającej Pomocy pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny i Stanisława Biskupa to najpiękniejszy kościół w Polsce. Widzę, że wieża obronna jest, tutaj nie wiem, nowoczesna antena pięć G, która rozwala przeciwników laserem i zamek jest, więc ten Poznań jakoś się obroni. Nadszedł czas naszego drugiego obiadu, bo to drugi i ostatni dzień w Poznaniu, oczywiście znowu Northfish. Powoli centrum Poznania żegnamy, lotnisko witamy i czas wracać do domu, ale nie wracamy sami, a z tą potężną wiedzą tutaj <laughs> zdobytą. Boże, kogo ja szukuję? Chyba samego siebie. No i teraz pytanie najważniejsze, ile wydaliśmy? Loty dla dwóch osób z Krakowa do Poznania, z Poznania do Krakowa, plus dopłata, że siedzimy obok siebie, łącznie trzysta dwadzieścia osiem złotych. Obiady osiemdziesiąt złotych, no bo jeden obiad dwadzieścia złotych w Northfishu. Pociąg z Poznania do Gniezna tam i z powrotem dla dwóch osób pięćdziesiąt pięć złotych, hostel sto czterdzieści i dodatkowe wydatki na picie, jedzenie osiemdziesiąt złotych, czyli łącznie wydaliśmy na dwie osoby sześćset osiemdziesiąt trzy złote. A jeśli chodzi o stolicę, to fakty są takie, że taka stolica w rozumieniu współczesnym, miasto z Zamkiem Królewskim, gdzie urzęduje władca, to w Polsce tak naprawdę Kraków, a potem Warszawa. Wcześniej podejście było takie, że nie było takiej władzy centralnej. Władca oczywiście panował, ale co jakiś czas odwiedzał różne ziemie, on podróżował, przemieszczał się, rozwiązywał różnego rodzaju konflikty, zbierał daniny i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście po wykupieniu ciała świętego Wojciecha, no złożono go w Gnieźnie. Swoją drogą to był pierwszy taki genialny polityczny interes, no bo Polska wykupiła sobie jego ciało, pomimo tego, że nie miał nic wspólnego z Polską, no ale mieliśmy swojego męczennika, relikwię i nasze znaczenie na arenie międzynarodowej było o wiele większe, no i zjazd gnieździeński dzięki temu mógł się odbyć również w Gnieźnie. No aczkolwiek Poznaniowi nie można odebrać tego, że początki państwa polskiego są właśnie tam. Katedra poznańska jest starsza. Więc podsumowywując, stolica była tam, gdzie akurat był władca. Pierwsza taka faktyczna stolica stołeczna to Kraków, a dopiero potem Warszawa. Ale jak już musimy mówić o Gnieźnie i Poznaniu, no to Poznań jest starszy, ale Gniezno później stało się nieco ważniejsze, ale jednak Poznań był drugim najważniejszym ośrodkiem. Oho, i mamy mini turbulencję, fajnie to niebieskie podświetlenie kabiny wygląda, ja oczywiście cały czas żuję gumę. Poznań i Gniezno to trochę jak Mieszko pierwszy i Bolesław Chrobry. No, Mieszko pierwszy był pierwszym polskim władcą, ale to dopiero Bolesław Chrobry pierwszym polskim królem. No i Poznań był pierwszym takim ważnym ośrodkiem władzy, kultury, religii w Polsce, Ale to dopiero Gniezno wybiło się na bycie taką stolicą. Aczkolwiek należy pamiętać, że taka stolica stolica to dopiero Kraków, a potem Warszawa. W każdym razie chętnie wziąłbym udział w takiej debacie, gdzie ludzie dyskutują, debatują, czy jednak Poznań, czy Gniezno było ważniejsze, co było pierwsze. Jestem w stanie bronić tej i tej strony. I tak samo atakować. Lot powrotny bez żadnych niespodzianek. O godzinie dwudziestej zero zero do samolotu wszedłem, o godzinie dwudziestej pierwszej zero dziewięć z niego wyszedłem. No i z samolotu wysiadamy, jest tak ciepło, że ja nawet kurtki nie potrzebuję. Ej, oni mają rękaw tak sobie fajnie, luksusowo, prestiżowo, komfortowo idą, a my nie, a tu jest niby przygotowane, mogliby nam dać, nie no, oczywiście żartuję sobie, w tej cenie co ja zapłaciłem, to nawet <laughs> hehe, za bilety się paliwo by nie zwróciło. To byłoby na tyle, melduję wykonanie zadania, że niczego nie zepsułem, a w moim przypadku to już sukces, nieważne, że filmik dodaję dziewięć miesięcy później.